Moje okno. Cisza w chaosie. Jest taka gwiazda na niebiosach umysłowego mego świata, która wszystkie uczucia w jedno łączy ognisko. Ta będzie świecić mi na grobie, jak teraz świeci, ile razy dla obecności konam. Ta jest zupełnie oderwaną w sferze wyższej nad wszelkie doczesności świata przemiennego. Ale promienie jej rozliczne, rozciągnięte do ziemi, krystalizują się w postacie organiczne i całe, i każde z wielu uczuć moich jest skończone, jak drzewo pewne tylko owoce pewnej formy i blasku, wywołujące z siły swojej. Dlatego mało o to stoję, czyli te płonki moje spalą susze tęskliwe, albo rozłamie wiatr północny. One i w samym zgonie swoim przemienności nie znosząc, jeżeli padną, to jak drzewa, jak twory skończone, pewne i organiczne. One się nie rozmgleją nieujętym zapachem, jak jednodzienne kwiatki, ani dadzą się przebrać pod nożycami mody, jak te róże fałszywe i papierowy laur aktora. Kolebka pieśni do współczesnych ludowych pieśniarzy. Gdzie ton i miara równe są przedmiotowi, gdzie przedmiot się harmonią dostraja, tam jest i pieśń, i rym, jak kto je powi. Tam zsiedmia się brzmienie i tam się straja i spadkuje się same ku końcowi.
Umiej słowom wrócić ich wygłos pierwszy. To jest całą wrażeń tajemnicą. Rym? We wnętrzu leży, nie w końcach wierszy, jak i gwiazdy nie tam są, gdzie świcą. Podobnież i pieśń gminna to nie jest to, co wy dziś zrobiliście z niej. Płynność słów? To oko błysłe łzą, to ciepły dech, nie zawołanie tchnij. Tak wywęźla się kwiatu pąk i tak ptasze coraz bystrzej i pełniej widzi dzień, nim nad rozpękłą wzleci czaszę, wrażenia pierw mając przez swój rdzeń. Stąd to nie są nasze pieśni nasze, lecz boskiego coś bierą się. Stąd, choć ja śpię, nie ja to śnię, co śnie. Ludzkości pół na globie współśni ze mną, dopomaga mnie i cicho, i głęboko, i uroczyście, i ciemno, jak wszechoko. Tamto wszczęła się pieśń gminna, jakby z dna uspokojonej na skroś głębi, czerpiąc tok swój i jęk gołębi. A Bóg ją sam zna.